Hej ekipa, witam was w Staniu, witam was ponownie w City of Gangsters. Bardzo dobrze się mi bawi przy tej grze, bardzo dobrze się ta gra też ogląda. Wprawdzie nie jest to poziom oglądania jak pierwsze dwa, trzy odcinki, ale jest nadal chęć oglądania. Widzę nadal waszą aktywność pod filmami, widzę, że jeszcze chcecie z tego oglądać serię, więc póki co bawimy się dobrze. Budujemy dalej nasze przedsiębiorstwo w czasach prohibicji i zobaczymy, czy dojdzie do sytuacji, kiedy nam się tytuł znudzi. Póki co bawię się bardzo dobrze. Jak widzicie, coraz więcej niebieskiego terytorium pojawia się na Chicago. Oznacza to, że coraz więcej biznesów zaufało naszą ochro- naszej ochronie, naszemu bezpieczeństwu i coraz więcej osób chce z nami współpracować. To jest dobry kierunek, to jest bardzo dobry kierunek. Natomiast pojawiają się jeszcze konkurencja Doyle, Fireflags i mniejsze żółte tereny, e, pomniejszych e, rzezimieszków, z którymi pewnie będziemy musieli się dogadać, na przykład wykupując dany obszar, a może z niektórymi nasyłając na konkurencję czerwoną. Kto wie, kto wie, na pewno będziemy coś dzisiaj kombinować w tym kierunku, żeby troszkę napsuć krwi czerwonym. Mamy także trzecią siłę, siłę policyjną, która na pewno tutaj stara się pilnować jakiegoś porządku. Wprawdzie i to w mojej cenie nie wychodzi, bo wszystko się w szarej strefie odbywa. No ale mamy agentkę federalną Elfilda Albrecht, która mocno tutaj pewnie będzie psuła krwi niejednym biznesom. Na pewno nie chcemy, żeby nam psuła, dlatego spróbujemy dzisiaj zagrać troszkę nieczysto, a może bardziej według zasad mafii rządzącej w Chicago, czyli spróbujemy ją nasłać na konkurencję, na przykład na Doyle'ów, bo jest ich tutaj czwórka i troszkę zaczynają mnie ich panoszenie się na tym terenie denerwować. Dlatego też ona zna się z naszym policjantem Floydem Boderickiem. Nasz kolega Floyd Boderick zna się na przykład z koleżanką Halina Murfin, która ma u nas, słuchajcie, pięć przysług. I ta Halina Murfin może nam pomóc. Może nam pomóc poprzez słowo, dobre słowo do naszego policjanta, a policjant powie dobre słowo do naszej federalnej i w taki sposób może uda nam się w końcu z nią pogadać, bo póki co ona ani me, ani b. Na pewno dzisiaj będziemy się bawić w puszczanie wici, puszczanie fałszywych plotek, ale także będziemy wykorzystywać te wszystkie przysługi, aby zobaczyć, jaki jest prawdziwy zakres okolicy, jeżeli chodzi o kupowanie lub sprzedawanie towaru, bo coś czuję, że tutaj jeszcze się dużo skrywa.
Chcemy nawiązać relację z Wiktorem Damem i zapłacić mu za to, żeby zbudował po, tutaj dla nas salę treningową w zamian za narożnik. Okej, proszę bardzo, mamy Boxing the In, mamy achievement, super, ale hmm, spoko, fajnie, tylko nie o to mi chodziło. Liczyłem na to, że ja będę mógł przejąć ten narożnik. A tu się okazuje, że kolega po prostu się zawinął i sobie poszedł. Tysiąc plecy, doświadczenie w kieszeni. Wiemy więcej, ale na pewno nie warto inwestować w to, skoro to nic nam nie daje. Może warto będzie w przyszłości lepiej inwestować. Mam nadzieję, bo to jednak to trochę była strata kasy. Pamiętacie ten quest z poprzedniego odcinka, gdzie zdobyliśmy dostęp do skrytki, gdzie mogliśmy zdobyć albo jeden, jedną umiejętność, albo drugą. Okazuje się, że można było obydwie i właśnie to uczyniłem. Wise Head, dobrze, dobrze. I mamy to, mamy. I znowu mamy, jak widzicie, dużo achievementów, do, dużo nowych rzeczy, bardzo mnie to cieszy. I mamy zadanie zrobione. W takim razie bardzo dobrze, sprzedajmy teraz tylko resztę towaru, jaki mamy przy sobie. Fajnie byłoby się tego w końcu pozbyć, bo jednak no trochę nam waży. A i kasę zagarniemy, która na pewno się przyda, żeby zrobić quest w końcu z naszym kuzu-, kuzynem Speedy Delivery. Jestem ogromnie ciekaw, co dostaniemy w zamian. Jest kasa, jesteśmy na właściwym miejscu, dowiedzmy się, co to za quest. Mam wszystko, co potrzebowałeś. Dobra, dostarczmy, ok, siedemset pięćdziesiąt, no dobrze, muszę, muszę i... O proszę, o proszę, zobaczmy, co my tu mamy. I naszą nagrodą jest albo ciężarówka, albo ciężarówka i relacje, albo ciężarówka i więcej klientów na Moonshire, albo ciężarówka i więcej klientów na piwo, albo ciężarówka i rozszerzenie całkowite, ekspansja. Wiecie co? Biorę ekspansję, zobaczmy, dodatkowe zadanie. Czyli mamy faktycznie kolejna ciężarówka, no! I jak widzicie, trochę nas kosztowało, ale fajnie, fajnie. Co mamy dostarczyć? E, cegły i deski. Ile tego mamy dostarczyć? Po sześć sztuk. Do zrobienia, do zrobienia. No, ale skoro mamy ciężarówkę, to pasowałoby teraz kogoś zrekrutować. Zobaczmy w takim razie, kogo można byłoby tu dołączyć do naszego zespołu. Mamy Florence Timothy, Sociable, Talkative, Friendly, czyli nasza tutaj Florensa, Rosjanka oczywiście, będzie bardzo socjalna, będzie rozmowna i będzie przyjazna i ona będzie powodować to, że ludzie będą do nas lgnąć, będą lepiej chcieli kupować. Wiecie co? Biorę to, biorę to, tylko to jest ona jest tutaj. A, ale coś dobrze składa, bo mamy ludzi w tej okolicy. No, to Jutia, Jutia czy Ernest? Chyba Ernest ma punkty, dobrze.
E, jak nasz front, e, sądzę, że w porządku. E, możemy, możemy, chciałbym pokazać o biznesie, no nie. A, bo tu policja jest, dobra. Czyli trochę nam to utrudnia, bo nie możemy nawiązać z nią relacji na zasadzie przysług. A szkoda, wydawało mi się, że ona, aha, czyli policja jest, no to jest problem, zdecydowanie jest problem. Dobra, to podjedźmy tu, żeby nie kombinować, jak tylko policja się zabierze stąd, to my załatwimy sprawę z nową osobą. Pora zobaczyć, jak wygląda powiększanie relacji, powiększanie zasięgu, ekspansja. Zwłaszcza, że ogarnęliśmy nowe zadanie. Czyżbyśmy dostali nowy budynek? O, powiedz, że tak. Powiedzcie, że tak. Powiedzcie, że tak, że będę miał... Tak, tak, tak! Mamy dostęp do nowego budynku, słuchajcie. No! Tak długo zwlekałem z tym questem. Tak długo okazuje się, że mamy. Mamy prawdopodobnie gdzieś nowy budynek, tylko pytanie, gdzie on jest? W którym narożniku poproszę pokazać. Tu jest ten budynek. E, to jest biznes związany z Tea Shop, czyli nie mam żadnych bonusów, ale to nic. To nic, bo zawsze tu z tyłu możemy otworzyć właściwy deal. Mam nadzieję, że będzie to bardzo owocne. Jak widzicie, dużo zadań. Możemy także butlowa-, butelkowanie już otworzyć. No, to powiem szczerze, wiele, wiele ułatwia nam e, drogi, zwłaszcza, że mamy problemy ostatnio z syropem, bo koleś ostatnio ten, co, który nam dawał syrop, tutaj już tego nam nie, nie realizuje, więc prawdopodobnie, prawdopodobnie będziemy musieli właśnie otworzyć biznes produkcji syropu z chmielu, nie chmielu, przepraszam, syropu z jęczmienia i mamy co sześć tur, tylko jak widzicie, no może nie jest to drogie, ale trzeba, trzeba będzie, zwłaszcza, że syrop kosztuje w okolicy po pięć dolców, a chmiel, nie chmiel, jęczmień kosztuje dwa, dwa dolce, więc warto będzie pomyśleć o tym. W każdym razie tutaj możemy więcej produkować Moonshine, tu mamy dziesięć dwadzieścia pięć, a tu dwadzieścia pięćdziesiąt, więc jak widzicie, ciekawie, ciekawie tutaj, tylko ciekawe, czy mogę, skoro teraz tak widzę, że jest opcja, czy mogę ulepszyć istniejący biznes? A no właśnie, czy będę, tak, mogę ulepszyć, faktycznie jest yy, możliwość ulepszenia, ale tym może akurat się zajmę później. W każdym razie, no, to jest droga, to jest droga, żeby otworzyć nam dostęp do nowych, dobrych rzeczy. Tak samo mamy neutral alcohol, potrzebujemy syropu, yy, z, z corn syrup, Tak samo tutaj bardzo dużo nowych rzeczy nam podochodziło. No, zobaczymy, co z tego wyniknie. W każdym razie dalej szukamy wpływów na policji. Fajnie byłoby z panną oficer Jutą Nowakowski jakoś zagadać. Niestety relacje spadły, bo też ma u nas dwie przysługi, ale relacje, relacje, relacje. Zwłaszcza że te relacje wszystkie mają czas trwania. To nie jest to, że są po zbudowaniu mamy wieczne te relacje, po prostu to mamy ograniczony czas realizacji tego. Jeżeli nie wykorzystamy, to później, no tak jak w przypadku pani oficer, nie mamy, nie mamy zielonego wskaźnika, więc z nami średnio chce gadać. Natomiast szanowny oficer Floyd Bloderick z chęcią, z chęcią yy, z nami zagada, zwłaszcza że o, nie chcemy oczywiście łapówki, wystarczy, że wsparcie po, po posterunku, ale wsparcie kosztuje czterysta pięćdziesiąt pięć dolców. Rozumiem. Czyli ma, jeżeli dostarczymy mu czterysta pięćdziesiąt pięć dolców, no sądzę, że to będzie wystarczająco, żeby go wspomóc. No to cóż, w takim razie musimy ogarnąć kasę. czterysta pięćdziesiąt pięć dolców, to trzeba trochę pohandlować. Okazuje się, że można zakupić bardzo tanio biznes pięćset dolców raptem za drobnym wsparcie kolegę Herbert Howell. Bardzo tutaj nalegał, żebyśmy go wspomóc, bo znaleźł fajną ofertę na biznes, tylko nie mieli środków. pięćset dolców, co to jest? pięćset dolców. Jak widzicie, jest ten biznes, proszę bardzo, nie ma wprawdzie żadne, żadnego wsparcia, no ale to jest drugi biznes, w którym możemy się urządzić i produkować, albo sprzedawać, albo co nam tam żywa, żywnie duża dusza zapragnie. I wiecie co, to jest bardzo dobre miejsce według mnie dla Mart Processor. Dlaczego? Zgodnie z tym, co tutaj mamy zbadane, zgodnie z tym, co tutaj widziałem, Barley produkt mogę zakupywać w tym miejscu i mógłbym faktycznie w tych okolicach mocno, na przykład tutaj też mógłbym zakupywać i dostarczyć to miejsce. Chyba że z, z drugiej strony mógłbym też to, to zrobić tutaj, zwłaszcza że wtedy będzie bardzo blisko do tego miejsca. No, dużo, dużo pomysłów na te biznesy, dużo pomysłów na to wszystko, jednakże no, trzeba też sporo, sporo tutaj podziałać. Dobra, trzeba pokazać z tym policjantem, trzeba go wspomóc w tych jego działaniach, więc dziesięć punktów chyba starczy, żeby go wspomóc. Podjedźmy tu i dajmy mu tą, e, tą dofinansowanie dla posterunku, żeby oczywiście tutaj było wszystko zadowolenie. Tak, rozumiemy, tak, proszę. E, dla niektórych, dla niektórych to jest łapówka, dla mnie to jest wsparcie służby, żeby interesowali się tymi, którymi trzeba. I mamy Beating the Heat, czyli mamy idealnie sytuację, że pan komisarz, pan oficer nie powinien się nam tutaj kręcić w okolicy. Wiecie, co jest najciekawsze? Policjant, który stoi centralnie koło budynku, w ogóle nie interesuje się tym, że my tutaj będziemy teraz prowadzić interes. Bardzo fajne, bardzo mi się podoba. Swoją drogą, jaki on ma zasięg? W Tutaj. O, słuchajcie, to jest świetny interes, bo ten teren okazuje się był bardzo narażony. Jeszcze tutaj jakbyśmy dogadali się z tą panią oficer z tego posterunku, to byłoby naprawdę super. Szkoda, że tu akurat się wpasowuje jeszcze trzeci, bo jakbyśmy mogli to rozbić na dwóch, to byłoby całkiem spoko. Natomiast no trzeci trochę przy zabawy. No ale w każdym razie trzeba będzie tutaj police station, trzeba będzie tam zagadać, też trzeba, trzeba będzie tam podjechać i dowiedzieć się, czy jesteśmy w stanie coś więcej zrobić. Bo myślałem, że nasz policjant pomoże nam wpłynąć na agentkę, na agentkę, jednakże, no cóż, trochę nie poszło mi pomyśli. Co ciekawe, policjant może nam ewentualnie zaoferować dodatkową submachine gun, czyli mamy naszą pepeszkę, taką typowo amerykańską broń gangsterów. No cóż, pomyślimy o tym, ile za to, ile za to dostaniemy, tak w bonusie, tak w bonusie dostaliśmy tą broń. Hmm. Aha, policjant poszedł się napi- napić kawy, a my zgarniamy całkiem fajną zabawkę. Kolejne spotkanie, kolejna impreza, wysyłamy naszą najlepszą postać, czyli Florence, do tego miejsca. Według mnie ona idealnie tutaj się wpasuje w te klimaty. Witamy, witamy serdecznie. No i poznaliśmy faktycznie nową postać. No dobrze, witam, witam. Bardzo fajnie, że się poznaliśmy. I teraz dzięki temu wiemy coś więcej. Możemy natomiast... A, tu mamy dodatkowe zadanie Unii, co ciekawe. Mamy dostarczyć słoiczki, sześćdziesiąt sztuk w to, w to miejsce. Obstawiam, prawdopodobnie tak, o tak, o to zadanie chodzi. Więc tylko pytanie, czy to jest jakaś czasówka? A, musimy do yy, października czwartego, więc nie jest tak wbrew pozorom super fajnie i przyjemnie. No ale dobra, w takim razie zdecydowanie fajnie było. Tak, tak, tak. Tak, do zobaczenia następnym razem. No ci warto było? Warto. Yy, zobaczmy. O, proszę, czerwoni widzę się nie patyczkują. Mocno pocisnęli tutaj koleża-, koleżanków i kolegów. Yy, no szkoda, chciałem z nimi akurat nawiązać, nawiązać jakąś nić współpracy, no ale chyba się im nie powiodło. Dobra, w takim razie też trzeba będzie tutaj się wybrać z resztą kasy, więc słoiczki i kasa. Dobra, robimy. Odsłoniłem sobie trochę tego terenu, żeby dowiedzieć się, czy czasem tu się nie kryje jakiś gang. Na razie jest względnie spokojnie, więc nawet mamy niezłe poletko do działania. Oprócz tego żółtego nic nam nie grozi. Dobra, bierzemy naszą postać główną z kasą i jedziemy do terytorium, aby poszerzać, poszerzać na przykład tutaj. Podjedźmy. Raz, dwa. Mamy, jak tam z nasze terytorium? No wszystko w porządku, zapłaćmy więcej za poszerzenie. Super, następne terytorium, podjedźmy tutaj, zapłaćmy za poszerzenie.
Tak, dziękuję, tym razem osiem i mamy to terytorium. I teraz kolejne terytorium, jeżeli tu podjedziemy, co, i za ile teraz to będzie, co tu się szykuje, jak tam nasze terytorium, no świetnie, kolejne terytorium. Szkoda, że tylko tutaj żadnych biznesów nie ma, ale może w przyszłości to się zmieni. W każdym razie mamy to i jeszcze nam zostało, słuchajcie, pięć punktów ruchu, które mógłbym wydać. Hmm, to jest dobre pytanie, gdzie mogę te punkty wydać? Tu mamy terytorium, więc można by w sumie podjechać tutaj i patrzcie, nawet, nawet idealnie jeden punkt akcji został w sam raz na to, żeby to wydać. Proszę, piętnaście tym razem, no trochę drogo, no ale spoko, mamy czterysta pięćdziesiąt jeszcze przy sobie, więc wydane wszystko, co mogliśmy, wszystkie terytoria, które mogłem rozwinąć, czyli tutaj, tutaj, tutaj i tutaj, mamy ogarnięte. Super, bardzo mi się podoba taki system, że faktycznie szybciej, szybciej podróżujemy, bądź kiedy jest ta mapa odsłonięta, warto odsłaniać, warto poszerzać. Co następnie zrobimy z tymi dwoma paniami? Tą panią bym podjechał tutaj. Zgarnąłbym piwo, które tu się czai. Zagadam z tym. Oczywiście teraz nie mam czasu na żadne biznesy dodatkowe, więc pogadajmy, bo mam tutaj biznes do zrobienia. Proszę, dziewięć sześćdziesiąt, idealnie, bo musimy zarobić. Chcę w tym miejscu, jednak zdecydowałem się otworzyć właśnie przedsięwzięcie związane z produkcją malt procesor, zwłaszcza że z ośmiu jęczmienia dostajemy aż czterdzieści pięć syropu. Według mnie to będzie jeden z lepszych biznesów, jaki możemy tu ogarnąć, więc teraz jedziemy w, to kierun-, w tym kierunku. Proszę bardzo, sprzedajmy nadmiary. trzydzieści, super. I takie sprzedaże, to ja lubię. Następnie bierzemy tutaj, wrzucamy resztę i zabieramy pięćset trzydzieści dwa, więc warto, warto, warto budować te ulepszenia. Mimo wszystko tutaj mamy te ulepszenia, możliwości zabudowania w tej części. To się okazuje, doczytam, że w momencie, kiedy będą zużywać, e, to piwo, to słoiki nam zostają, czyli, e, ta struktura, jakbyśmy ją ulepszyli, będzie nam zostawiała słoiki. Ale czy ja to potrzebuję? Wolałbym to drugie ulepszenie, które będzie pozwalało nam sprzedawać o wiele więcej, no ale na to trzeba Corner Speakers, a z tego co się zorientowałem, raczej nikt tego mi chyba nie oferuje. Wprawdzie nie znalazłem żadnego ulepszenia, które by mi pozwalało zwiększyć sprzedaż w tej okolicy, natomiast Joe Game daje nam opcję Secret Doors. Okazuje się, że ma zdolność zbudowania sekretnych, e, skrytek w samochodzie, które będą pozwoliły nam wozić więcej Że ja tego wcześniej nie skorzystałem. No, warto będzie się zastanowić nad tym questem u niego, żeby może faktycznie tutaj coś porobić. W każdym razie, na razie bierzemy to, co mamy i jedziemy. Jedziemy stąd, chyba wszystko zgarnąłem. Ile zarobimy? dziewięćset osiemdziesiąt cztery. A, zapomniałbym, pięć rurek potrzeba. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć rurek, proszę bardzo, podjedziemy. Oczywiście zerknę sobie, co za, co za quest. Eee, tak, tak, ach, tysiąc. Musimy wyłożyć tysiąc, żeby zrobić te sekretne skrytki. No, mimo wszystko, na razie mnie na to nie stać, więc y, inwestujemy tutaj. Proszę, zainwestujmy wszystko, co mamy. Aha, bo tutaj mamy nie tą panią. To teraz y, ty. Rzućmy wszystko, co mamy. pięć. I czego nam jeszcze brakuje do budowania Malt Processor? Potrzebujemy tylko pięćdziesiąt słoików i sześć cegieł do ogarnięcia. Pora zagadać z oficer Judytą Nowakowski. Czy jesteś rozmówna? Tak, jesteś, no dobrze. Oczywiście po raz kolejny taka sama śpiewka, czyli ona nie przyjmuje, ale wsparcie komisariatu jak najbardziej. Czyli mamy dla współpracy na dwieście pięćdziesiąt dni yy, i nasza pani policjant, mamy ją z głowy. Oczywiście moglibyśmy, yy, gdyby to nie była ta postać, że mamy broń, to mógłbym kolejną zgarnąć, ale spoko. Pytanie, czy mogę ewentualnie jakąś przysługę od ciebie prosić? Nic? Seriously? A, już myślałem. W każdym razie, jeżeli chodzi o policję, w tym terenie tutaj nie powinno w ogóle jej być. Jeżeli chodzi o obręb fioletowy, różowy bardziej, więc ona nie powinna w ogóle nam tu działać. Pozostaje nam jeszcze obręb tej trzeciej pani policjant, ale chwilowo tam chyba nie będzie potrzeba jej ingerencji, żeby jej zapłacić. Ja bardziej się skupię na tym, żeby tutaj prowadzić interesy. I ostatni krok dzisiaj, czyli zbudowanie przedsięwzięcia produkującego syrop. Sądzę, że osiem tur wytrzymamy, ale będziemy mieć własny. W końcu będziemy mieć własny biznes i może nawet pokuszę się w kolejnych spotkaniach o to, żeby połączyć jakimś systemem automatycznych dostaw. Byłoby całkiem miło. Wprawdzie nie udało się dzisiaj ogarnąć tematu agentki Elfried Albrecht, natomiast mm, to jest właśnie pytanie, jak można z nią nawiązać współpracę, jak można z nią zagadać, żeby tutaj, żeby tutaj nam y, ewentualnie skierować ją na y, przyczółek Doyle'a. Ciekaw jestem ogromnie, jak można by to było zrobić. W każdym razie staram się mocno tutaj lawirować finansowo. Jeżeli chodzi o dochody, no jest to nawet dobry dochód.
Patrząc po tym, ile już obecnie mamy tych fortów, no to jest trochę grupa. Wprawdzie koszty miesięczne są spore, ale docelowo jesteśmy według mnie na plusie. I to nawet całkiem przyjemnym. Zgodnie z naszymi oczekiwaniami policja się w ogóle nie interesuje nami, siedzi sobie na posterunku i nie wciubia nosa nie, tam, gdzie nie trzeba. Natomiast tutaj mamy bardzo fajne zadanie. Szanowna pani Agnieszka Collins powiedziała, że jeżeli opanujemy policję, to trzeba do niej zagadać, na pewno się ucieszy. Okej, nie ma problemu, pogadajmy, co tam słychać. Czy jesteś w stanie nam teraz pomóc? Ach, super. Teraz widzę, że jeżeli będziemy mieć pod zarządem ten, to skrzyżowanie, dopiero wtedy będzie chciała z nami gadać. No dobra, czyli żeby to skrzyżowanie przejąć, to albo pójść tędy. Poczekajcie, to skrzyżowanie, czyli wypada na to skrzyżowanie, to trzeba będzie bić biznes w tym kierunku, czyli prawdopodobnie tą stację benzynową, albo uderzyć z tej strony i powoli, powoli przejmować w tą stronę. No, jest to jakiś pomysł, zobaczymy, co z tego wyniknie. Na pewno będzie tego do pracy dużo. Muszę jeszcze trochę pozarabiać, muszę trochę kasy zebrać, bo jak widzicie, jeszcze sporo questów mamy, sporo dodatkowych rzeczy. No i jak widzicie, także zgarnąłem, zgarnąłem dodatkowy zasób, czyli jakieś ekstra wino. Ale także nauczyłem się dodatkowej umiejętności Battle Gin Works, czyli mogę w tym momencie, w tym miejscu, gdzie będę miał biznes kolejny. A jakie teraz te biznesy mogę otworzyć? Black Basic Distiller, e, czyli mogę robić czysty neutral alkohol, spoko. Mogę także syrop ogarniać, mogę też moonshine, który jeszcze lepiej to będzie wyglądał. Mogę też lepsze piwko i oczywiście winko. Mogę także nadal funkcjonować w sprzedaży. Może bym zafundował sobie sprzedaż moonshine'em, dzięki temu będziemy mogli jeszcze lepiej zarabiać. Może, może. Natomiast też mogę zrobić już cydr, gin, lepszy gin. Mogę tu jeszcze zrobić sobie lepszej jakości piwo i garaż. Dodatkowo oczywiście etykietowanie i sprzedawanie już whisky. No ogólnie sami widzicie, że mocno tutaj jest rozwinięte, możemy wiele zdziałać, no ale póki co nadal musimy funkcjonować jakoś, jeżeli chodzi o te dostawy, o sprzedaż. Troszkę mnie to już męczy, jeżeli chodzi o dodatkowe sprzedawanie po jednej, po dwie sztuki, dlatego też będę prawdopodobnie coraz więcej otwierał biznesów na zasadzie takiej jak tutaj mamy, czyli sprzedajemy masowo yy, za sztukę, mamy konkretną kwotę i tego się trzymamy. Wprawdzie chciałbym to ulepszenie zgarnąć yy, dla tej lepszej sprzedaży, musiałbym mniej, mniej więcej musiałbym mniej wozić, ale nadal nigdzie tego ulepszenia nie mogę odnaleźć.
Wprawdzie nie udało się naszczuć policji na Doyle'ów, ale no cóż, jeszcze wszystko przed nami. Mam nadzieję mimo wszystko, że ten odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę, polecajcie, komentujcie i dajcie znać w komentarzach, co o tym wszystkim sądzicie, czy dobry kierunek ustawiliśmy, czy dobrze tutaj nam się rozwija biznes. Jak widzicie, już możemy mieć dziewięciu członków ekipy, mamy sześciu, więc kolejnych trzech możemy dołączyć. Zobaczymy, może się skuszę i faktycznie to tak rozbudowuję. Zobaczmy jeszcze na zakończenie, rywal Doyle ma w tym momencie pięciu członków, czternaście skrzyżowań i ten Fireflags ma, w ogóle się nie rozwijają, więc e, hmm, hmm, oni chcą, jedni i drudzy chcą kontrolę nad miastem, mogą pomarzyć. Więc jeszcze raz ogromne dzięki, trzymajcie się ciepło, pozdrawiam was Staniu. Na razie, hej!